Cześć, witajcie. Przemek Słomski, Mennica 79 Element. Jest duże zamieszanie na rynkach światowych związane z wprowadzeniem ceł przez USA. W związku z tym pomyślałem sobie, że nagram takiego krótkiego live'a, w którym odniosę się do tego tematu po raz kolejny, ale w takim szerszym kontekście, również historycznym. Otóż globalizacja i handel światowy to jest rzecz równie stara jak świat. No bo przecież jedwabny szlak to jest nic innego niż handel światowy, niż ściąganie towaru z Azji do Europy. No i to jest temat, który ma parę tysięcy lat. Natomiast w kontekście ostatnich wydarzeń za początek globalizacji możemy przyjąć rok 1979, gdy prezydent Jimmy Carter, prezydent USA, wysłał do Pekinu swojego przedstawiciela, który podpisał z Chinami kilka umów, między innymi o normalizacji stosunków, w ogóle o tym, żeby podjąć wymianę dyplomatyczną, żeby sobie ambasadę pootwierać, no i również umowę o handlu, co doprowadziło do otwarcia rynków amerykańskich na towary z Chin. No i teraz możecie pomyśleć sobie, no jak to jest możliwe, że Jimmy Carter miał takie dobre serduszko, że dopuścił handel z komunistycznymi Chinami. Rok 1979 w Ameryce to jest kolejny trudny rok. W roku 1973 mamy kryzys naftowy, pierwszy szok naftowy. Ameryka ma poważne problemy finansowe. Budżet amerykański jest mocno obciążony wojną w Wietnamie, programem kosmicznym, a także programami socjalnymi. W związku z tym kraj odnotowuje nie tylko rosnący deficyt budżetowy, ale również narastającą inflację. W związku z tym administracja Cartera wpada na błyskotliwy i genialny, jak się wydaje, pomysł, żeby wpuścić tani towar z Chin. No bo skoro chciwi amerykańscy przedsiębiorcy i chciwi amerykańscy pracownicy ciągle mają presję na wzrost cen, że chcą więcej pieniędzy zarabiać, no to niech ich szlag trafi. Ściągniemy tani towar z Chin i będzie inflacja niższa dzięki temu. No i ten błyskotliwy plan zdaje się sprawdzić, no bo przez kolejne kilkadziesiąt lat presja na producentów amerykańskich działa i tani produkt z Chin hamuje inflację w USA, dzięki czemu Ameryka może nadal dużo wydawać pieniędzy i jakoś to wszystko razem funkcjonuje, nie rozpada się.
No i teraz problem polega na tym, że Ameryka jest coraz bardziej bankrutem, no bo ten deficyt budżetowy, który jest, trzeba w jakiś sposób obsługiwać. Nie za bardzo da się kolejnych trylionów dolarów pożyczać i trzeba coś z tym zrobić. Pomysł wpadł taki, żeby ściągnąć produkcję z powrotem do USA. No tylko, że to nie jest proste, no bo jeżeli sobie wykonamy taki eksperyment myślowy, że wpuszczamy towar tani z zagranicy i on nam zbije inflację, a teraz robimy przeciwne działanie, czyli ten dopływ tego towaru hamujemy i nakładamy na to, co jednak przyjdzie, wysokie cła, no to wiadomo, że wszystkie ceny produktów importowanych w USA wzrosną. No to daje przecież inflację, no bo wzrost cen to nic innego niż inflacja. A skoro inflacja wyższa, no to muszą stopy procentowe wzrosnąć, kredyty rosną, pojawia się recesja, no bo wiadomo, kredyty napędzają gospodarkę. No i budżet też będzie miał docelowo duży problem, no bo skoro wzrosną stopy procentowe i skoro wzrośnie inflacja, to wzrośnie koszt obsługi kapitału i koszt obsługi długu. Także no docelowo plan ma swój sens, ale niestety nie będzie to proste, bo w międzyczasie można spodziewać się poważnych zakłóceń, no wynikających przede wszystkim z inflacji w USA. A skoro inflacja w USA, to też inflacja na całym świecie. Ta sytuacja, że krach będzie w tej chwili, jest na rękę Trumpowi, ponieważ kolejne wybory są za półtora roku, takie wybory uzupełniające, a wybory zasadnicze za 3,5 roku. W związku z tym lepiej, żeby krach miał miejsce teraz, żeby gospodarka sobie z nim poradziła, wyszła na prostą za te półtora, 2, 3 czy 4 lata, niż jakby się miała zdarzyć za 2 lata albo za 3. Co więcej, ta sytuacja, która ma miejsce teraz, ma ten efekt, że w panice zaczyna wracać kapitał do USA. Ten kapitał gdzieś musi zaparkować, no i parkuje w obligacjach amerykańskich. Ich rentowność spada, w związku z tym Trumpowi i jego rządowi udaje się tanio zrolować te długi, które rząd amerykański ma i też nabrać nowych długów. To ma duże znaczenie, no bo obsługa tego długu jest ogromna, bardzo kosztowna. Myślę sobie, że docelowo gdzieś jest w szufladzie plan bankructwa USA, czyli wzięcia, wrzucenia wszystkich długów amerykańskich do jednego worka i i ich zrolowania, czyli powiedzenia, no będziemy wam te długi spłacać, ale w jakimś bardzo długim okresie czasu i z bardzo niskim oprocentowaniem. Jeżeli chodzi o bankructwo USA, to w ciągu ostatnich 100 lat mieliśmy do czynienia z tą sytuacją kilka razy. Ameryka bankrutowała, jakoś świat się dzięki temu nie zawalił, tylko się toczy dalej, jakby nic się nie stało. Proszę sobie przypomnieć rok 1934, znany jako rekwizycja złota. No to było nic innego niż zbankrutowanie USA. Wcześniejszy parytet, który obowiązywał do 1934 roku, to było 20 dolarów za uncję złota i nagle Roosevelt to zamienił na 35 dolarów za uncję złota. Czyli jeżeli rząd amerykański był ci winny 2000 dolarów przed 1934 rokiem, no to powinien ci oddać 100 uncji złota. Natomiast po 1934 roku rząd amerykański ci oddał tylko 57 uncji złota, no bo przeliczył te 2000 dolarów przez 35, podzielił, a nie przez 20. I podobnie z wszystkimi dolarami w obiegu, jeżeli miałeś 2000 dolarów w banknotach amerykańskich, no to była to przed 1934 rokiem równowartość 100 uncji złota, a po 1934 roku mogłeś sobie za to kupić 57 uncji złota. Drugie bankructwo Stanów Zjednoczonych miało miejsce w roku 1971, gdy Nixon powiedział, no nie, już nie 35 dolarów, tylko tyle, ile sobie rynek zażyczy. Czyli jeżeli miałeś znowu 2000 dolarów w jakimś zobowiązaniu rządu amerykańskiego w obligacjach czy w dolarze, to już nie 57 uncji złota dostałeś z powrotem, tylko jakąś bliżej niezidentyfikowaną kwotę, jakąś niezidentyfikowaną ilość złota, którą to rynek ci zapłaci, jak mu dasz 2000 dolarów. I proszę zwrócić uwagę, że to jest równo 37 lat między tymi dwoma zdarzeniami. Jeżeli do roku 71 doda się te 37 lat, to nagle wyskakuje rok 2008, wielki kryzys, wielki krach i recesja. Nie doszło wtedy do jakiegoś znaczącego bankructwa, ale jeżeli się doda kolejny okres, czyli podzieli się 37, połowę tego okresu na 2 i doda się do tego 2008 roku, to mamy 2008 plus 18,5, wychodzi nam 2026 rok.
Także no, jest tu jakaś okresowość bardzo wyraźnie widoczna i być może przyszły rok to będzie kolejne bankructwo USA. Być może będzie to zrolowanie tego deficytu amerykańskiego, o którym tutaj już wspominałem. Według mnie jest to jedyna możliwość ogarnięcia tego długu, który został wygenerowany, ponieważ spłacenie jego jest niemożliwe i powoli dochodzimy do momentu, gdy nawet obsługa długu, czyli odsetek, spłata odsetek będzie wręcz niemożliwa dla budżetu amerykańskiego. Chciałem jeszcze zwrócić uwagę na to, na taki kolejny kontekst międzynarodowy tej całej sytuacji, no bo pojawiają się gniewne głosy z całego świata. No, my tutaj się będziemy odgrażać Ameryce i może jakieś kroki nawet podejmiemy. No to jest w ogóle śmieszna sytuacja, dlatego że <clears throat> cła na towary amerykańskie już dawno były i to raczej Ameryka miała niższe cła niż ta druga strona wobec Ameryki. Dobrym tutaj przykładem jest Kanada, o której już kiedyś wspomniałem, gdzie <clears throat> były wdrożone nawet 300% cła na produkty amerykańskie. I tak naprawdę te cła, które są retorsją na cła amerykańskie, one nie będą miały dużego wpływu. No bo skoro Ameryka ma ogromny deficyt handlowy z Chinami, no to cóż z tego, że te Chiny wprowadzą cła na towary amerykańskie, skoro Ameryka ich tam praktycznie w ogóle nie wysyła. Co z tego? To jest zupełnie nieskuteczna metoda. No i w ogóle te protesty są czasami śmieszne, no bo organizowane są protesty w różnych krajach typu gdzieś tam Europa, Francja i tak dalej przeciwko Trumpowi. No jest to niespotykane. No wyobraźmy sobie, że miały być protesty wobec któregoś z polityków europejskich, na przykład prezydenta francuskiego, że tutaj załóżmy w Ameryce są protesty przeciwko Macronowi. No to są jaja, zupełnie niepoważne. Nikt tego by poważnie nie traktował. Każde państwo ma swoich polityków i to jest wewnętrzna sprawa danych wyborców, którzy mogą coś z tym zrobić lub nie. No, zwykle mogą tylko i wyłącznie albo trochę pokrzyczeć na ulicach, a potem jakiś oddać głos w wyborach. Przy czym warto powiedzieć, że nadal Trump ma ogromne poparcie poparcie wśród swoich wyborców. No i temat ostatni, mianowicie złoto. No i jak zwykle w takich sytuacjach kryzysowych to scenariusz jest dokładnie ten sam, odkąd się zajmuję metalami szlachetnymi, odkąd pamiętam, a już aktywny jestem na rynku prawie 20 lat, bo pierwszą uncję złota kupiłem w roku 2006. No i była podobna sytuacja. Najpierw jest na rynku spadek cen jako zjawisko towarzyszące panice, no bo inwestorzy, którzy mają złoto elektroniczne, je wyprzedają, różnego rodzaju ETF-y, dlatego że potrzebują płynności, mają różne inne instrumenty, często krótkie pozycje, które muszą pokryć, albo długie, które chcą mieć i muszą mieć płynność. Często działają w panice. Także to jest pierwszy etap, a drugi etap jest taki, że następuje paniczne kupowanie metalu fizycznego i wprost towar znika z półek dealerów i tutaj się pojawia oczywiście natychmiast fala narzekań, jakim prawem dealerzy nie mają złota, ja tutaj zapłaciłem i domagam się natychmiast mojego złota i nie wysyłają złodzieje, oszuści w ciągu 24 godzin, tak jak zawsze tak było. No ale to tak jest, niestety, złoto nie jest taką rzeczą, która jest na półkach w nieograniczonych ilościach i jak się cały świat rzuca na zakup złota, to go po prostu brakuje. No my jesteśmy na szczęście jako Mennica 79 Element taką firmą, która tu się pozytywnie odbija na tle konkurencji, także my złoto mamy nawet wtedy, gdy inni gracze na rynku go nie mają. No i oczywiście kolejny element tego całego cyrku jest taki, że następuje oderwanie często notowań od cen fizycznego, czyli dochodzi do takiej fikcji, że złoto jest niby tanie, ale w tej taniej cenie nikt go nie chce sprzedać w takiej postaci fizycznej. I tu znowu jest płacz i narzekanie, jak to rynek tutaj wycenia na poniżej 3000 dolarów, a złodzieje, dealerzy nie chcą go sprzedać. Już dziesiątki filmów na ten temat nagrałem, odsyłam do starszych filmów, tam jest wszystko wyjaśnione. Są to ceny teoretyczne, które są równie teoretyczne, jak były ceny kiełbasy w PRL-u. Kiełbasa w PRL-u kosztowała momentami 100 zł według ceny urzędowej, tylko że w tej cenie jej nie było, a żeby ją kupić, to trzeba było dać na targu 200 zł po cenie rynkowej. Także tak to wygląda. No i jeżeli już mówimy jeszcze o takiej sytuacji, która nas dotyka bezpośrednio, to sytuacja z polską giełdą jest oczywiście dramatyczna, jak w czasie każdego kryzysu. Polska giełda słynie z tego, że gwarantuje stratę dla takiego zwykłego zjadacza chleba. Jeżeli chce się jakieś pieniądze zarobić, to trzeba spędzić nad tym mnóstwo godzin, doktoryzować się wprost z polskiej giełdy, jakieś strasznie skomplikowane tutaj zabiegi i strategie wdrażać. No i złoto oczywiście wygrywa z polską giełdą, jeżeli się porówna w takim rozsądnym terminie 10 czy 20 lat, no to złoto wielokrotnie pobiło polską giełdę. Polska giełda to jest mechanizm odcedzania inwestorów indywidualnych z pieniędzy, tam tylko zarabiają te firmy, które się wystawiają i właściciele ich zarządy tych firm odcedzają ludzi z pieniędzy. To jest stały mechanizm, doskonale znany, nie ma nic uczciwego w polskiej giełdzie, także nie polecam próbować. Proszę zobaczyć, jakie były efekty tego typu prób. No i polska złotówka oczywiście, waluta wysokiego ryzyka, także należy się spodziewać kolejnej fazy szmacenia złotówki, przede wszystkim do euro, ale również i do dolara, bo dolar w najbliższym czasie z pewnością zdrożeje, tak jak będzie wymieniane poszczególne waluty pozadolarowe będą wymieniane na dolara i dolar będzie płynąć do Ameryki jako do kraju uznawanego za kraj niskiego ryzyka. No to wszystko z mojej strony. Dziękuję za uwagę. Kupcie dużo popcornu, obserwujcie, co się dzieje na rynkach światowych. Trzymajcie się, na razie, cześć.